Julian Sterling żył w świecie szkła, stali i cichych szeptów asystentów. Jego biuro na ostatnim piętrze wieżowca w centrum miasta było jak forteca, z której obserwował swoje imperium. Widok rozciągający się z okien był imponujący, panorama miasta, tętniąca życiem i energią, którą on sam pomagał kształtować poprzez swoje inwestycje i decyzje. Jednak dla Juliana ten widok był tylko tłem, zbiorem danych na mapie jego ambicji. Emocje były dla niego luksusem, na który nie mógł sobie pozwolić, obciążeniem, które spowalniało postęp. Jego życie było uporządkowane, przewidywalne i zimne jak polerowany marmur w jego holu. Relacje międzyludzkie traktował jak transakcje, a rodzinę jak obowiązek, który wypełniał regularnymi przelewami pieniężnymi. Wierzył, że pieniądze są uniwersalnym rozwiązaniem każdego problemu, od poczucia winy po samotność. Gdzieś na cichych przedmieściach tego samego miasta, w małym, schludnym mieszkaniu, żyła jego matka, Elżbieta. Kiedyś była kobietą pełną życia, której śmiech rozbrzmiewał w całym domu, a jej obrazy, pełne żywych kolorów, zdobiły ściany. Teraz jej świat skurczył się do czterech ścian, a kolory wyblakły. Jej dni były ciche, przerywane jedynie wizytami Anny, sprzątaczki i Kingi, jej siostrzenicy, która miała się nią opiekować. Anna była cichą, spostrzegawczą kobietą w średnim wieku, której oczy widziały więcej, niż powinny. Dostrzegała kurz na starych fotografiach, których nikt nie dotykał od lat, ale widziała też smutek w oczach Elżbiety, drżenie jej dłoni, gdy dzwonił telefon, i sposób, w jaki starsza pani wzdrygała się na dźwięk imienia Kingi. Anna nie była tylko sprzątaczką. Przynosiła Elżbiecie ciepłą zupę, siadała z nią na chwilę, by posłuchać opowieści o przeszłości i starała się wnieść do tego cichego mieszkania odrobinę ciepła. Anna czuła, że coś jest nie tak. Zauważyła, że z lodówki znikają droższe produkty, które sama kupiła dla Elżbiety, a na ich miejsce pojawiają się najtańsze zamienniki. Widziała siniaki na ramionach starszej pani, które ta tłumaczyła niezdarnością, ale jej oczy mówiły co innego, mówiły o strachu. Kinga, siostrzenica, była ulepiona z fałszywych uśmiechów i chłodnej kalkulacji. Kiedy pojawiała się w mieszkaniu, atmosfera natychmiast gęstniała. Mówiła do Elżbiety zbyt głośno, jak do dziecka, kontrolując każdy jej ruch i każde słowo. Dla świata zewnętrznego, a zwłaszcza dla Juliana, odgrywała rolę oddanej opiekunki, poświęcającej swoje życie dla dobra ciotki. W rzeczywistości była sępem krążącym nad bezbronną ofiarą. Pewnego wtorku, gdy Julian finalizował umowę wartą miliony, jego osobisty telefon zawibrował. Na wyświetlaczu pojawiło się imię Kingi. Westchnął z irytacją. To mogło oznaczać tylko jedno: potrzebowała więcej pieniędzy. Odebrał z ledwo skrywanym zniecierpliwieniem. Julian, kochanie, zaczęła swoim słodkim, sztucznym głosem. Musiałam zadzwonić.
Twoja matka miała mały wypadek. Poślizgnęła się w łazience. Wszystko w porządku, ale lekarz zalecił odpoczynek. Julian poczuł ukłucie czegoś, czego dawno nie czuł, niepokoju. Ale natychmiast zdusił to uczucie, zastępując je pragmatyzmem. Czy potrzebuję czegoś? Mam wysłać specjalistę? Zorganizować prywatną opiekę? Nie, nie, poradzę sobie, odpowiedziała szybko Kinga. Po prostu pomyślałam, że powinieneś wiedzieć. Coś w jej głosie, jakaś nuta pośpiechu i fałszu, sprawiła, że Julian zawahał się po raz pierwszy od lat. Zamiast wezwać asystenta i zlecić mu załatwienie sprawy, spojrzał na swój kalendarz. Był wypełniony po brzegi. Mimo to podjął impulsywną, nietypową dla siebie decyzję. Będę za godzinę, powiedział i rozłączył się, nie czekając na odpowiedź. Ta jedna decyzja, podjęta pod wpływem niejasnego impulsu, miała zburzyć mury, które budował wokół siebie przez całe życie. Gdy Julian wszedł do mieszkania matki, uderzyła go cisza. Było nieskazitelnie czysto, ale sterylnie, jak w muzeum. Jego matka siedziała w fotelu, otulona kocem, mimo że w pokoju było ciepło. Wyglądała na kruchą i mniejszą, niż ją zapamiętał. Na jej policzku widniał fioletowy siniak. Mamo, powiedział, a jego głos zabrzmiał obco w tej ciszy. Elżbieta podniosła na niego wzrok, a w jej oczach na moment pojawił się błysk dawnej radości, który natychmiast zgasł, gdy Kinga weszła do pokoju. Och, Julian, nie spodziewałam się ciebie tak szybko, zawołała Kinga, podchodząc i obejmując go nieszczerze. Ciotka jest taka niezdarna, mówiłam jej tyle razy, żeby uważała na ten dywanik w łazience. Julian patrzył na matkę, a potem na Kingę. Coś się nie zgadzało. Siniak na policzku po upadku w łazience? Zauważył, jak jego matka unika wzroku Kingi, jak jej palce nerwowo zaciskają się na kocu. W tym momencie do pokoju weszła Anna, niosąc tacę z herbatą. Dzień dobry, panie Sterling, powiedziała cicho, stawiając tacę na stoliku. Kinga natychmiast odwróciła się do niej z jadem w głosie. Nikt cię nie prosił o herbatę. Zajmij się swoimi obowiązkami. Anna skinęła głową bez słowa i wycofała się do kuchni, ale jej spojrzenie na moment spotkało się ze spojrzeniem Juliana. W jej oczach zobaczył współczucie i troskę, prawdziwe emocje, których tak bardzo brakowało w tym domu. Julian odruchowo odrzucił to wrażenie, klasyfikując Annę jako personel, ale ziarno wątpliwości zostało zasiane. Postanowił zostać na kilka dni. Oficjalnie, by dopilnować, że matka dochodzi do siebie. Nieoficjalnie, by zrozumieć, co tak naprawdę działo się w tym cichym, smutnym mieszkaniu. Julian, człowiek przyzwyczajony do kontrolowania każdego aspektu swojego życia, poczuł się obco we własnym rodzinnym domu. Każdy kąt przypominał mu o przeszłości, którą starannie od siebie odsunął. Postanowił działać w jedyny znany mu sposób poprzez obserwację i analizę.
Przez następne dni udawał, że pracuje zdalnie, ale jego uwaga skupiona była na interakcjach między Kingą a jego matką. Zauważył, że Kinga wydzielała Elżbiecie jedzenie, twierdząc, że to dla jej zdrowia, podczas gdy sama zamawiała drogie posiłki na wynos. Słyszał, jak rozmawiała przez telefon, śmiejąc się i planując zakupy w luksusowych butikach, podczas gdy jego matka nosiła wyblakły, sprany sweter. Pewnego popołudnia, gdy Kinga wyszła, Julian postanowił porozmawiać z Anną. Zastał ją w kuchni, starannie polerującą srebrne sztućce, które nie były używane od lat. Z początku był oficjalny i zdystansowany. Pani Anno, jak długo pani tu pracuje? Zapytał, opierając się o framugę drzwi. Prawie dwa lata, proszę pana, odpowiedziała, nie przerywając pracy. Czy zauważyła pani jakieś zmiany w zachowaniu mojej matki w ostatnim czasie? Anna zawahała się. Wiedziała, że stąpa po cienkim lodzie. Kinga wielokrotnie groziła jej zwolnieniem za zbytnie spoufalanie się. Ale spojrzała na Juliana i zobaczyła w jego oczach coś więcej niż tylko ciekawość, zobaczyła prawdziwy niepokój. Pani Elżbieta stała się bardzo cicha, powiedziała ostrożnie. Kiedyś lubiła słuchać radia i opowiadać o swoich obrazach. Teraz, teraz większość czasu milczy. I często jest smutna. To było proste stwierdzenie, ale uderzyło w Juliana z nieoczekiwaną siłą. Przypomniał sobie matkę z dzieciństwa, kobietę, która śpiewała podczas malowania, której pracownia paczniała terpentyną i radością. Czy skarżyła się na coś? Na Kingę naciskał. Anna pokręciła głową. Nigdy. Ale boi się jej. Widzę to w jej oczach. Julian poczuł narastający gniew, ale też falę wstydu. Jak mógł być tak ślepy? Jak mógł pozwolić, by jego własna matka bała się we własnym domu? Postanowił poszukać dowodów. Przejrzał korespondencję matki. Znalazł stertę niezapłaconych rachunków za media i leki, ukrytą na dnie szuflady. To nie miało sensu. Co miesiąc przelewał na konto Kingi pokaźną sumę, która z nawiązką powinna pokrywać wszystkie wydatki. Zaczął też spędzać więcej czasu z Elżbietą. Siadał z nią w milczeniu, a powoli, nieśmiało, zaczęła się przed nim otwierać. Pokazała mu swoje stare albumy ze zdjęciami, opowiadając historie z jego dzieciństwa, o których dawno zapomniał. Pewnego wieczoru, gdy oglądali zdjęcie z wakacji nad morzem, Elżbieta dotknęła jego dłoni. Tęskniłam za tobą, synku, szepnęła, a jej głos był tak kruchy, że serce Juliana ścisnęło się z bólu.
W tej jednej chwili mur, który budował latami, zaczął pękać. Zrozumiał, że jego pieniądze nie były w stanie zastąpić jego obecności. Były jedynie wymówką, łatwym sposobem na uspokojenie sumienia. Konfrontacja z Kingą była nieunikniona. Julian położył przed nią niezapłacone rachunki. Możesz mi to wyjaśnić? Zapytał chłodno. Kinga próbowała grać na zwłokę. Och, ciotka musiała je gdzieś schować. Jest taka zapominalska ostatnio. Nie martw się, wszystko ureguluję. Ale Julian nie dał się zwieść. Przejrzałem wyciągi bankowe, Kingo. Pieniądze, które ci wysyłam, znikają w butikach i restauracjach, a nie w aptekach. Okradasz moją matkę. Twarz Kingi stężała. Słodka maska opadła, ukazując chciwość i złość. A co ciebie to obchodzi, warknęła. Nie było cię tu przez lata. To ja się nią zajmuję, ja znoszę jej humory. Należy mi się coś za to. Jej słowa były jak policzek. Julian zrozumiał, że nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o zaniedbanie, okrucieństwo i upokorzenie, na które skazał własną matkę, powierzając ją opiece tej kobiety. Wiedział, że musi działać, ale nie spodziewał się, że punkt zwrotny nadejdzie tak szybko i będzie tak brutalny. Następnego dnia sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Julian był w pokoju matki, pomagając jej uporządkować stare szkice, gdy usłyszał podniesione głosy dochodzące z salonu. To była Kinga i Anna. Wyszedł, by zobaczyć, co się dzieje. Kinga trzymała w ręku małe pudełko czekoladek. Co to jest? Syknęła w stronę Anny. Przyniosłam pani Elżbiecie. To jej ulubione, z wiśniami, odpowiedziała cicho sprzątaczka. Kto ci pozwolił przynosić jej słodycze? Chcesz ją zabić? Jest chora, krzyczała Kinga, a jej twarz wykrzywiał grymas wściekłości. To było absurdalne oskarżenie, Elżbieta nie miała żadnych przeciwwskazań do jedzenia słodyczy. To był czysty pokaz władzy. Pani Elżbieta była dziś smutna. Chciałam jej tylko sprawić małą przyjemność, tłumaczyła spokojnie Anna. Nie jesteś tu od sprawiania przyjemności. Jesteś od sprzątania brudów. Wynoś się. Jesteś zwolniona, wrzasnęła Kinga, rzucając pudełkiem czekoladek na podłogę. Czekoladki rozsypały się po dywanie. Elżbieta, która wyszła za Julianem, cofnęła się z przerażeniem, a w jej oczach pojawiły się łzy. Anna stała nieruchomo, jej twarz była blada, ale pełna godności.
Nie powiedziała ani słowa, po prostu skinęła głową i ruszyła w stronę drzwi, by zabrać swoje rzeczy. W tym momencie coś w Julianie pękło. Chłód, który był jego pancerzem, roztopił się, zastąpiony przez gorący, oczyszczający gniew. Stanął na drodze Annie. Pani nigdzie nie idzie, powiedział cichym, ale stalowym głosem. Potem odwrócił się do Kingi. Jego spojrzenie było tak lodowate, że siostrzenica cofnęła się o krok. To ty stąd wyjdziesz. Natychmiast. Kinga próbowała protestować, krzyczeć, że to ona ma prawo, że on nic nie rozumie. Ale Julian jej nie słuchał. Spakuj swoje rzeczy i zniknij. Jeśli jeszcze kiedykolwiek zbliżysz się do mojej matki, obiecuję, że użyję wszystkich swoich zasobów, byś spędziła resztę życia, żałując tego dnia. Jego głos nie drżał. To nie była groźba, to była obietnica. Kinga, widząc determinację w jego oczach, zrozumiała, że przegrała. Swoją rzuciła klucze na stół i wybiegła z mieszkania, trzaskając drzwiami. W mieszkaniu zapanowała cisza. Anna stała jak wryta, niepewna, co ma robić. Elżbieta płakała cicho w kącie. Julian podszedł do niej i po raz pierwszy od niepamiętnych lat objął ją. Była krucha w jego ramionach, drżąca jak ptak. Już dobrze, mamo. Już jestem. Przepraszam, szeptał, a słowa te, tak długo niewypowiedziane, płynęły prosto z serca. Następnie odwrócił się do Anny. Pani Anno, proszę zostać. Potrzebujemy pani. Ja panią potrzebuję. W tym momencie podjął nieodwołalną decyzję. Nie wróci już do swojego dawnego życia. Spalił za sobą mosty prowadzące do fortecy ze szkła i stali. Jego nowym celem było odbudowanie tego, co zniszczył przez swoje zaniedbanie, swojej rodziny. Po odejściu Kingi Julian zorganizował spotkanie, które miało na zawsze zamknąć ten bolesny rozdział. Nie była to sala sądowa ani sala konferencyjna, ale salon w mieszkaniu jego matki, miejsce, które było świadkiem tak wielu cichych cierpień. Chciał, aby prawda została wypowiedziana właśnie tutaj. Wezwał Kingę pod pretekstem omówienia warunków jej odejścia. Przyszła, arogancka i pewna siebie, wierząc, że uda jej się wynegocjować sowitą odprawę za milczenie. Nie wiedziała, że Julian przygotował się do tej rozmowy jak do najważniejszych negocjacji w swoim życiu. Na stole leżał cienki segregator. Kinga usiadła naprzeciwko Juliana, rzucając pogardliwe spojrzenie w stronę Anny, która dyskretnie stała przy fotelu Elżbiety, dodając jej otuchy swoją obecnością.
Julian zaczął spokojnie, bez emocji. Otworzył segregator. Przez ostatnie dwa lata przelałem na twoje konto łącznie ponad dwieście tysięcy złotych na opiekę nad matką, powiedział, przesuwając w jej stronę pierwszy dokument, szczegółowy wyciąg z jego konta. Tymczasem, jak pokazują te dokumenty, kontynuował, kładąc obok plik rachunków i wyciągów z jej kart kredytowych, ponad osiemdziesiąt procent tych środków zostało wydane w luksusowych sklepach, spa i restauracjach. Na leki dla matki wydałaś w tym czasie niecałe tysiąc złotych. Twarz Kingi pobladła. Próbowała protestować, mówić o dodatkowych kosztach, o inflacji, ale Julian uciszył ją jednym gestem. Zatrudniłem prywatnego detektywa. Mamy dowody na to, że zastawiłaś w lombardzie biżuterię mojej matki, w tym jej obrączkę ślubną. Położył na stole zdjęcie z katalogu lombardu. Na fotografii widniał pierścionek, który jego ojciec dał matce ponad pięćdziesiąt lat temu. Elżbieta zaniosła się cichym płaczem. W tym momencie Julian poczuł potrzebę wyznania własnej winy. Spojrzał na matkę, a jego głos stracił całą swoją biznesową twardość. To wszystko jest moją winą, mamo. Zawiodłem cię w najgorszy możliwy sposób. Myślałem, że pieniądze mogą zastąpić czas, miłość i uwagę. Byłem głupcem. Zostawiłem cię z potworem, bo tak było mi wygodniej. I do końca życia będę próbował ci to wynagrodzić. To publiczne przyznanie się do winy było dla niego trudniejsze niż jakakolwiek prezentacja przed zarządem. Było to zrzucenie maski, o własnej słabości i żalu. Kinga, widząc, że traci grunt pod nogami, postanowiła zaatakować. A co ona ma do powiedzenia, syknęła, wskazując na Elżbietę. Jest starą, schorowaną kobietą. Pewnie nawet nie pamięta, co jadła na śniadanie. To ja się nią opiekowałam. Julian spojrzał na matkę z czułością. Mamo, czy chcesz coś powiedzieć? Elżbieta drżała, ale czując wsparcie syna i ciepłą dłoń Anny na swoim ramieniu, powoli podniosła głowę. Jej głos był słaby, ale wyraźny. Pamiętam wszystko, powiedziała, patrząc Kindze prosto w oczy. Pamiętam, jak zabierałaś mi pieniądze z portfela, mówiąc, że je zgubiłam. Pamiętam, jak krzyczałaś na mnie, gdy prosiłam o szklankę wody. Pamiętam, jak powiedziałaś mi, że Julian o mnie zapomniał i nigdy nie wróci. Każde słowo było jak cios. Prosta, bolesna prawda była potężniejsza niż wszystkie dokumenty w segregatorze Juliana. Zabrałaś mi obrączkę, dodała cicho. Mówiłaś, że oddajesz ją do czyszczenia. Nigdy jej nie oddałaś. To był koniec. Kinga nie miała już żadnej obrony.
Jej kłamstwa rozpadły się w pył. Julian wstał. Wyjdziesz stąd i nigdy nie wrócisz. Masz tydzień na zwrot wartości skradzionej biżuterii. Jeśli tego nie zrobisz, te wszystkie dokumenty trafią na policję. A teraz wynoś się z mojego domu. Kinga wstała, a jej twarz była maską nienawiści. Bez słowa wyszła, trzaskając za sobą drzwiami po raz ostatni. W salonie zapanowała głęboka cisza. Była to cisza ulgi, końca koszmaru. Julian podszedł do matki i ukląkł przed jej fotelem. Wziął jej pomarszczone dłonie w swoje. Nie musieli nic mówić. W tym momencie, w tym cichym pokoju, odzyskali siebie nawzajem. Lata dystansu, zaniedbań i bólu zostały zmyte przez łzy ulgi i przebaczenia. Julian wiedział, że droga do pełnego uzdrowienia będzie długa, ale po raz pierwszy od lat czuł, że jest na właściwej ścieżce. Patrząc na swoją matkę i na stojącą obok niej Annę, zrozumiał, że właśnie odnalazł swoją prawdziwą rodzinę. Minął rok. Krajobraz życia Juliana i Elżbiety zmienił się nie do poznania. Ciche, pełne lęku mieszkanie na przedmieściach było już tylko wspomnieniem. Julian, ku zdumieniu swoich partnerów biznesowych, radykalnie zmienił swoje priorytety. Sprzedał swój sterylny apartament na szczycie wieżowca i kupił dom z ogrodem na obrzeżach miasta, dom z dużymi oknami, przez które wpadało słońce, i z osobnym, przestronnym studiem dla swojej matki. Elżbieta rozkwitła. Z dala od toksycznej obecności Kingi, odzyskała siły i dawną radość życia. Zaczęła znowu malować. Jej nowe obrazy były inne niż te dawne, pełne jeszcze żywszych kolorów, jakby chciała nadrobić wszystkie szare lata. Jej pracownia znów paczniała farbami i szczęściem. Anna nie była już sprzątaczką. Julian, widząc jej niezwykłą dobroć i lojalność, zaproponował jej stanowisko zarządczyni domu i towarzyszki dla Elżbiety. Była kimś znacznie więcej, stała się częścią ich nowej, nietypowej rodziny. Była przyjaciółką, powierniczką i cichym aniołem stróżem, który dbał o to, by w domu nigdy nie zabrakło ciepła i śmiechu. Jej obecność była stałym przypomnieniem o tym, że dobroć można znaleźć w najmniej oczekiwanych miejscach. Pewnego słonecznego, letniego popołudnia cała trójka siedziała na tarasie, pijąc herbatę i jedząc ciasto upieczone przez Annę. Elżbieta opowiadała o swojej najnowszej pracy, portrecie Anny w ogrodzie, otoczonej różami. Julian słuchał, uśmiechając się. Już nie zerkał nerwowo na telefon, nie myślał o notowaniach giełdowych. Był w pełni obecny, chłonąc tę chwilę spokoju. Patrzył na swoją matkę, jej oczy błyszczały, a na jej twarzy malował się spokój, którego nie widział od czasów dzieciństwa. Patrzył na Annę, która z czułością poprawiała Elżbiecie szal.
Tego dnia Julian zrobił coś, co jeszcze rok temu byłoby nie do pomyślenia. Odwołał popołudniowe spotkanie z ważnym inwestorem z Tokio. Jego asystent był w szoku. Proszę przełożyć, powiedział Julian do telefonu. Mam coś ważniejszego. Zabieram mamę na lody. Kiedy się rozłączył, Elżbieta spojrzała na niego ze łzami w oczach. Naprawdę? Zapytała z niedowierzaniem. Naprawdę, potwierdził, biorąc ją pod ramię. Chodźmy. Anna, idziesz z nami. Spacerowali po parku, jedząc lody jak za dawnych lat. Julian słuchał opowieści matki o psikusach, które robił jako mały chłopiec, i śmiał się głośno, prawdziwym, szczerym śmiechem. Ludzie, którzy go mijali, widzieli po prostu syna z matką i przyjaciółką, cieszących się pięknym dniem. Nie widzieli milionera, który odnalazł swoje człowieczeństwo, ani kobiety, która odzyskała swoje życie. Wieczorem, gdy Elżbieta poszła już spać, Julian i Anna siedzieli jeszcze przez chwilę na tarasie, patrząc na gwiazdy. Dziękuję ci, Anno, powiedział cicho Julian. Za wszystko. Otworzyłaś mi oczy. Anna uśmiechnęła się delikatnie. To pan otworzył drzwi, panie Julianie. Ja tylko posprzątałam, żeby mogło wejść światło. Julian spojrzał na oświetlone okno pracowni swojej matki. Zrozumiał wtedy fundamentalną prawdę. Jego największym osiągnięciem nie były drapacze chmur, które budował, ani miliony na koncie. Jego największym bogactwem był śmiech matki, lojalność przyjaciółki i spokój, który odnalazł we własnym sercu. Odkrył, że prawdziwa wartość życia nie leży w tym, co można kupić, ale w tym, czego nie można sprzedać w miłości, przebaczeniu i drugiej szansie. I w tej cichej, gwieździstej nocy, były dyrektor generalny, który kiedyś rządził miastem ze szczytu szklanej wieży, poczuł się wreszcie prawdziwie bogaty. Poczuł, że wrócił do domu.